Witajcie, witajcie. Kolejny poranek przed nami, kolejny czas, kiedy możemy skupić się na tym, co najważniejsze. Proszę, otwórzcie razem ze mną swoje Biblię i sięgnijcie po notatnik, ponieważ będzie dzisiaj dużo dobrych myśli. Pierwszy list Jana, zajrzymy sobie do 4 rozdziału i przeczytamy 11 i 12 werset. Umiłowani, jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my powinniśmy się wzajemnie miłować. Boga nikt nigdy nie widział, ale jeśli miłujemy się wzajemnie, Bóg w nas mieszka, a Jego miłość jest w nas doskonała. Wow, co za wyzwanie, tak? Co za wyzwanie, żeby kochać innych ludzi, żeby doświadczać miłości Boga i kochać innych, bo skoro Bóg nas ukochał, to też my powinniśmy kochać. To się wydaje takie logiczne, ale <laughs> dla niektórych może nie do końca takie proste, ponieważ nie doświadczają miłości Boga. Jeżeli nie doświadczasz tej miłości, to zostaje jedynie takie poczucie obowiązku, tak, tak, muszę kochać innych ludzi, muszę coś dla nich robić, muszę być pomocny. I stajesz się takim starszym synem z tej przypowieści o synu marnotrawnym, który się bardzo starał i zasłużyć na jakieś uznanie u swojego ojca i być w ogóle kimś takim, kto to jest w porządku, tak, kto wypełnia swoje obowiązki. Ale rosło w nim poczucie krzywdy, poczucie jakiegoś niespełnienia czy niedocenienia przez swojego ojca, ponieważ nie doświadczał tej miłości. I teraz ważne jest, żebyśmy zwrócili na to uwagę, że na początku Bóg kocha nas i my musimy tej miłości doświadczyć. I dopiero kiedy my jej doświadczamy, to my dopiero rozumiemy w ogóle, co to jest miłość. Na czym ona polega, tak? Bo inaczej nie mamy właściwej definicji. Wydaje nam się, że jeżeli jesteśmy do kogoś przywiązani, albo kogoś potrzebujemy, albo się o kogoś staramy, to to jest miłość. Ale teraz nie chcę tu nikogo krytykować, bo nawet was nie znam <laughs> osobiście. Też nie chcę krytykować siebie, ponieważ też siebie do końca nie znam. W każdym razie każdy z nas z pewnością ma taki ubogi, karłowaty styl kochania innych ludzi, ponieważ żyjemy na planecie pełnej grzechu i nasi rodzice nas nie kochali doskonale, nie doświadczyliśmy tej miłości w świecie i również nie umiemy czerpać od Boga. Jeszcze nie nauczyliśmy się tak w pełni przyjmować tej miłości, którą Bóg objawia w swoim słowie przez Jezusa Chrystusa w ponadnaturalny sposób. I ponieważ tego tak nie doświadczamy, też potem nie umiemy kochać. Tak, nie umiemy być cierpliwi, nie umiemy patrzeć na innych ludzi z szacunkiem, nie umiemy uważać ich za wyżej stojących od nas, tak jak mówi Biblia. Nie umiemy dawać, poświęcać się. To wszystko, co jest, czytam w pierwszym liście do Koryntian w 13 rozdziale, jest cechą miłości.
No nie umiemy tego tak do końca <laughs> robić, ponieważ nie doświadczamy. Musimy więcej doświadczyć, żeby móc potem to naśladować. Żeby też serce było uwolnione. Jeżeli masz dużo, czujesz, że masz pod dostatkiem, to nie masz problemu z dawaniem. I potrzebujemy mieć dużo tej miłości Boga. Mieć te zasoby, czuć, że mamy zasoby, że jesteśmy kochani, że niczego nam nie brakuje, że jest wszystko w porządku, żeby móc być wolnymi wewnętrznie, już nie skupionymi na sobie, tylko móc odwrócić tą uwagę od siebie i skupiać się na innych ludziach i pomagać innym. Dlatego Bóg najpierw nas umiłował i potem jest powiedziane, że dlatego my powinniśmy się nawzajem miłować. Bo kiedy doświadczasz miłości, to potem chcesz tego samego względem innych ludzi. Po prostu jesteś przemieniony i podoba ci się to, podoba ci się ta miłość. Po prostu ten styl życia jest niesamowity. Chcesz tak żyć. Chcesz być taki sam jak Bóg. Bóg był hojny względem ciebie, ty też chcesz być hojny. Bóg darował ci dług, to ty też chcesz darować dług innym ludziom. Bóg był cierpliwy względem ciebie, to ty też chcesz być cierpliwy. Bóg nie patrzył na każdą twoją pomyłkę, nie wytykał ci palcem twoich błędów, nie pastwił się nad tobą, nie wywyższał się nad tobą, nie gnębił cię i ty również chcesz być taki sam względem innych ludzi. I to jest naturalne. Jeżeli tego nie doświadczyłeś od Boga, to potem nie umiesz tego pokazywać dalej. Boga nikt nigdy nie widział. No właśnie, Boga nie widzimy. Czasami mówimy, kochamy Cię Boże, a my w ogóle to jest sfera duchowa. Ale jeśli miłujemy się wzajemnie, Bóg w nas mieszka, czyli w jakiś sposób przez miłość, możemy tu odczytać, Bóg się materializuje. Jakby Bóg zaczyna być widoczny. Bóg zaczyna być obecny, kiedy my się kochamy. Wtedy przychodzi Bóg, wtedy On jest w tych relacjach. Tak jak jest powiedziane o Duchu Świętym, że On jest pomiędzy nami, tak? Że to Boże Królestwo jest pomiędzy nami. Ono gdzieś tu się przejawia w relacjach. To ono nie jest tu czy tam, ono jest między nami, ono jest niewidzialne. To są pewne więzy duchowe, które powstają pomiędzy ludźmi i to jest Boże Królestwo i tam jest Król i tam jest Boża obecność. Bóg w nas mieszka, a Jego miłość jest w nas doskonała. To jest ten akcent na drugiego człowieka. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby spędzać czas sam na sam z Bogiem i żeby doświadczać tego, bo to jest podstawa, to jest początek. Ale też nie możemy na tym poprzestać. Jest wiele osób teraz, które tylko przez internet mają jakąś społeczność, jeżeli w ogóle to można nazwać społecznością. No bo kiedy piszemy tu komentarze pod filmikami, to w jakiś sposób się do siebie odnosimy, ale no powiedzmy sobie szczerze, <laughs> tak? Nie nosimy swoich brzemion wzajemnie, chyba że się modlicie tutaj o kogoś naprawdę intensywnie. Ale możemy w każdej chwili wyłączyć YouTube'a, wyłączyć telefon i zacząć się zajmować swoimi sprawami. Nie jest to taka wspólnota, gdzie spotykamy się regularnie, gdzie rozumiemy swoje problemy, swoje życia, gdzie nie pomagamy sobie tak na co dzień.
I potrzebujemy takiego miejsca. Nie da się przez internet tylko mieć kościoła. Możemy się zbudować przez internet, możemy zdobyć wiedzę, nauczanie. Wiele osób nawraca się i to są prawdziwe doświadczenia, tak. Ale potrzebujemy żywych ludzi, ponieważ dopiero wśród żywych ludzi, <laughs> że tak powiem, których widzisz, możesz dotknąć, możesz się do nich zwrócić, możesz coś z nimi, jakąś interakcję mieć. Dopiero tam ten owoc Ducha Świętego w nas ma szansę zaistnieć. Ta łagodność, pokora, cierpliwość, dobroć, miłość, te wszystkie rzeczy nie da się ich robić przez internet tylko. Tak, my musimy jakby żyć na co dzień w takich relacjach. Miłość, której doświadczamy od Boga, musi się przelać potem na żywych ludzi. W różny sposób, tak? Tak jak już mówiłam. Doświadczysz dobrego słowa, to przekazujesz dobre słowa. Doświadczysz od Boga, że tobie pomógł materialnie, nie wiem, nie miałeś co jeść i Bóg cię zaopatrzył, albo miałeś długi, a Bóg sprawił, że już nie masz tych długów, to teraz pomagaj innym ludziom. Tak, mnóż to, co dostałeś, jako dar używaj jako tego talentu, który należy pomnożyć. Masz jeden, żeby były teraz dwa. Ty masz jeden, teraz daj komuś, żeby też mógł tego doświadczyć. Tak więc w skrócie na tym to polega, ale oczywiście praktyka jak zwykle jest trudniejsza niż 3 minuty gadania. <laughs> To jest dopiero wyzwanie, żeby naprawdę kochać innych ludzi. Ale myślę, że nikt z nas nie może mieć wymówki, ponieważ Bóg objawił swoją miłość przez swojego Syna. I nawet jeżeli nie doświadczyliśmy tej miłości w swoim życiu, to możemy jej doświadczać od Boga. I kiedy Go szukamy, kiedy spędzamy z Nim czas, On objawia tą miłość nam na coraz głębszym takim poziomie w naszych sercach i przemienia nas. I wtedy nasze serce się rozciąga, ono się rozszerza wewnętrznie. I zaczyna też myśleć o innych i chce dawać, i chce się dzielić, chce mówić, chce kochać, chce przygarniać, chce akceptować, chce rozumieć. To jest owoc miłości. Smutne jest, kiedy <laughs> czasami słyszę takich chrześcijan, którzy mówią, no Jezus też się denerwował, powywracał stoły tym sklepikarzom w świątyni. Jezus też był wściekły na tych ludzi, mówił do faryzeuszy, groby pobielane. Jezus też potrafił się oburzać, czy jest powiedziane, że przyniesie miecz, a nie pokój. Wiele osób powołuje się na takie wersety, tak jak gdyby powiedzmy 9/10 zachowań i słów Jezusa nie istniały i tylko były te wersety. I tak jakby naśladowali już Jezusa w tych pozostałych rzeczach i teraz jeszcze została ta kwestia gniewu i miecza i ostrych słów względem innych ludzi. A tak naprawdę to jest krycie się za tymi wersetami, krycie swojego nieprzemienionego serca, które nie potrafi wybaczać.
który potrafi szybko unosić się gniewem i wytykać innym błędy i mówić na innych groby pobielane. <laughs> Potrafią ludzie widzieć w innych to wszystko, co często Bóg wybacza i Bóg rozumie i Bóg wcale nie wytyka, a oni to właśnie zauważą i właśnie powiedzą i wyciągną, bo ich nieprzemieniona natura próbuje schować się za Pismem Świętym. I to jest bardzo przykre. No oczywiście oni, nie my, to tylko oni tak robią, <laughs> my tak nie robimy. Nie, oczywiście ja też tak robię. Myślę, że każdy po prostu musi badać swoje serce w tej kwestii, żeby nie dać się tutaj zwieść. Okej, Panie Boże, dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci za to, że nam przypominasz, że Ty nas ukochałeś, Ty nas umiłowałeś. I teraz jest kolej na nas, żebyśmy Ciebie naśladowali. To, co Ty nam dałeś, żebyśmy przekazywali dalej. My mamy ciągle niedosyt tej miłości i też proszę Ciebie, żebyś objawiał tą miłość na takim coraz głębszym poziomie dla każdego z nas, żebyśmy mogli być przemieniani, uzdrawiani, uwalniani do tego, by już nie szukać, nie tęsknić, nie zasysać, tak, nie ciągnąć do siebie, tylko żeby móc być tymi, którzy dają, którzy się dzielą, którzy też okazują miłość, tak jak Ty to zrobiłeś. Proszę, przemieniaj nasze serca, objawiaj swoją miłość nam. Daj nam też taki ciąg, żeby czytać Twoje słowo, żeby Ciebie uwielbiać, żeby Ciebie spotykać w kościele, we wspólnocie ludzi, którzy są żywi duchowo. Proszę Cię, żeby w tym czasie, kiedy jest tak wiele różnych rozpraszających nas czynników, byśmy Ciebie szukali i pamiętali o Tobie, skupiali się na Tobie i doświadczali więcej od Ciebie. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Kochani, błogosławię Was bardzo serdecznie. Czekam na Wasze komentarze jak zawsze. Pamiętajcie o moim Patronite'cie. <laughs> Jeżeli chcecie wspierać to, co robię, misję, którą prowadzimy razem z moim mężem w Pakistanie, w Afryce tym razem też, ostatnio też na Bliskim Wschodzie, również tą misję internetową, to tutaj znajdziesz link do mojego Patronite'a. Jakakolwiek kwota będzie dla nas wielkim wsparciem i również w opisie tego filmiku znajdziesz link. I do zobaczenia z Panem Bogiem. Trzymaj się. Pa, pa.